Cześć! Tutaj Patryk Sujewicz i dziś Wam zaprezentuję, jak posługiwać się programem Bandicam. Po pierwsze, mam nowy kanał. To będzie mój dopiero pierwszy filmik na nim. Pokażę tutaj, jak posługiwać się niezarejestrowanym Bandicamem, którym właśnie nagrywam. Okej, więc wchodzicie w Bandicama. Komu się nie chce tego, nie wiem, rozszyfrować tego Bandicama, po prostu mu się nie chce. Wysłuchajcie tego filmiku, będzie wam o wiele łatwiej. Wciskacie to, po prostu włączacie i tutaj zaraz się wam wyświetli po prostu nagrywanie w lewym górnym rogu. Wam się coś takiego wyświetli. Ogólne najpierw weźmiemy. Tutaj folder docelowy. Czyli jak weźmiemy otwórz to, bo tego nie wiem, ale lepiej nie. Tutaj do jakiego folderu mamy to wkładać, ale najlepiej do Bandicam, on się nam sam otworzy. Ale wchodzicie w otwórz, jak coś nagracie, to potem wciskacie ten kwadracik, no wiecie. I tutaj wam pokażą się wszystkie filmiki, które nagraliście. Kompletnie wszystkie. Jakie nagrywaliście. Okej. Które nagrywaliście. Spoko. A zaawansowane Bandicam zawsze na wierzchu, czyli no gdzieś tutaj się na przykład te, co jest w lewym górnym rogu, cały czas to będzie pokazane nam na komputerze. Jak włączymy, no jak wyłączymy, to niestety nie! Także wybaczcie, jestem głupi. Zaawansowane, czyli ogólne, czyli tutaj można pokaż FPS-y w nagrywanym wideo, obrazku, tylko celu okna direct NG, pokaż pasek podpowiedzi, utwórz podfolder podczas zmian pliku, wyłącz bufowanie zapisu, Bandicam zawsze na wierzchu, uruchom zaminimalizowane, to jest no ogólne, podstawowe. Tutaj mamy coś takiego. Wszystko musicie sobie to zaznaczyć, żeby było ok, bo tak to nie będzie wam nic działało. Nic. Nie będziecie mogli nawet nagrywać. Język. Polski oczywiście, nie żaden, nie będziemy kombinować, najlepiej polski. I no tutaj mamy podziękowania dla tłumaczy, tutaj nic nie będziecie musieli robić. I inne. Ustawienia nagrywania wideo. Dźwięk. Wyłącz zalecany podstawowy dźwięk. Nagrywaj dźwięk. To trzeba zaznaczyć, żeby mówić tak jak ja teraz. Przepraszam bardzo, możecie coś słyszeć, bo mam okno otwarte i pada deszcz i przed chwilą była burza.
Byłam na treningu piłki nożnej MKS Olimpia Koło. No i niestety nam nie wypaliło, bo padał okropnie duży deszcz. Naprawdę była burza i no okropnie było. Ale mniejsza z tym. Zapisz dźwięk audio podczas nagrywania. Nie wiem, co to jeszcze jest, ale jak nie wiem, to lepiej nie wciskać. Dodaj logo do wideo, ustawienia i tak dalej. Tutaj nic nie da się zrobić, trzeba być zarejestrowany. A tak to można 10 minut nagrywać. Kolor lewego kliknięcia, kolor prawego kliknięcia, to sobie możecie zrobić. Dodaj efekt kliknięcia myszką. No możecie to dać. No. Przerwij nagrywanie po nieoświadczonej ramce. To nie wiem, co to jest, ale zaznaczcie to, bo mi to dobrze działa. Ustawienia formatu wideo. Czyli tutaj tak, wideo. Możecie zrobić pełne na wysokość, na szerokość, pałkówka i tak dalej. I własny, oczywiście własny można zrobić. I tutaj różne kombinacje. Jak można zrobić, gdzie ma po prostu się wyświetliwać, no nie? FPS-ów 30, można sobie zrobić więcej, 59.940. To jest po prostu głupie, nie da się. Kanały mono i stereo, nie wiem, o co chodzi, ale wy będziecie wiedzieć na pewno. Kodek. Nie wiem, co to też znaczy, ale na pewno coś potrzebnego. I KBS-y, oczywiście ja mam na największym, bo to jest najlepsze. I częstotliwość chyba, czy coś. No coś takiego. Okej. Zakończanie nagrania. Bez limit czasu nagrywania, limit rozmiaru pliku. Tutaj niepotrzebne. W ogóle w to nie wchodzić. Jak chcecie bez limitu nagrywać, czyli na przykład wciśniecie to i sobie weźmiecie, no powiedzmy 6 minut. I jak 6 minut minie, nagrywanie się wyłącza, wy możecie być, no powiedzmy, no w połowie dopiero nagrywania, a tak to wam nie wypali takie, wierzcie. Ok. No i to by było na tyle. Znaczy nie na tyle. To jeszcze dużo. Ustawienia. To jest to samo, co ostatnio wam wideo. Ustawienia, wideo, ok. I tutaj jest logo i dźwięk. No, zapiszę sobie to. Ustawienia. A, to wiecie, co to jest? I szablony. O, YouTube. Ok. Teraz by było lepiej naprawdę. Obraz. Bez kursora, efekt dźwięku migawki, bez kursora, powtórz pobranie. Nie wiem, co to znaczy, ale klawisz skrótu, jak chcemy na przykład włączyć czy wyłączyć nagrywanie, to możemy tutaj sobie ustawić na przykład H, powiedzmy. Format, ja polecam JPG, Myślnik huku. To będzie najlepiej. I tutaj w ogóle nie trzeba wchodzić. Jak chcecie w stronę domową wejść, to to. Jak chcecie się zarejestrować, żeby się zarejestrować, trzeba mieć numer seryjny znać swój i adres e-mail. I można kupić online oczywiście, ale nie polecam tego, bo będą duże problemy, naprawdę. I faku. Kurde, co ja włączyłem? Nieważne. Dobra. Wybaczcie. Zrobię cięcie, zaraz przyjdę. A przepraszam was, to jest strona Bandicama. Jak wciśniecie O. To już by było na... No, koniec to już by był. Ja mam nadzieję, że już wszystko znacie, bo mnie już tutaj męczą ze Skype'em. Dzięki, subskrybujcie mnie, dzięki, cześć i na razie, tak jak to mówi Minecraft Gplay. Narka.